I dzień dobry w kolejny piękny, słoneczny, gorący dzień w terenie, w podróży, bez pracy. Dzisiaj nawet vloga zacząłem nagrywać dość późno, bo jest już chyba szesnasta. A jeszcze trzeba do domu wrócić, przygotować się na jutro, bo jutro, jutro będziemy pracować, taki jest plan. Ciekaw jestem, czy tego typu regeneracja jakoś pozytywnie przełoży się właśnie na moją produktywność w tym przyszłym tygodniu, tym tygodniu, który się zaczął. I już w biurze, ciepłym biurze, nie było mnie kilka dni, dwadzieścia siedem stopni wciąż się utrzymuje. W toku, w toku weekendowych rozmów wynikło nam tutaj, że nie ma na rynku w internecie podobno, ja nie sprawdzam, podobno nie ma za bardzo kalkulatorów takich weselnych, które pomogłyby obliczyć zapotrzebowanie na napoje, alkohole i tego podobne rzeczy, że czegoś tego brakuje. Od razu mi się lampka zapaliła, zauważyłem pewną niszę, że można by było ten kawałek rynku ugryźć, taki kalkulator stworzyć. Gdyby mieć tylko algorytm, no to samo stworzenie tego zajęłoby może dwie godziny już z wypasioną grafiką. I jakieś pięć lat temu prawdopodobnie bym właśnie usiadł i zaczął coś takiego robić, działać, pisać, tworzyć, opublikować, tak? Takie miałem podejście. A teraz, teraz już nieco inaczej na to patrzę. Teraz już trochę inaczej podchodzę do tych kwestii i zaraz po tej żarówce, która się zapaliła nade mną, pojawiło się pytanie, okej, tylko po co? A zaraz za tym, jak ja mógłbym to spieniężyć? Na czym mógłbym zarobić? Jaki model biznesowy do tego by się nadawał? No i sobie myślałem, reklamy? Może tak, ale trzeba było mieć naprawdę wielki ruch. Płatne, no, odpłatne, odpłatny wynik takiego kalkulatora, na przykład jakaś płatność S M S czy coś takiego. No okej, jest jakaś opcja, tylko pytanie, czy ktoś byłby w stanie za to zapłacić? Tego do końca nie wiedziałem. I kolejne pytanie się pojawia właśnie, kto byłby moim klientem? No byliby ci weselnicy, ci, ci co tam robią sobie ślub, wesele i, i właśnie chcieliby takich obliczeń uzyskać. Potem się zastanawiam, że to jest, czy to jest fajna, idealna grupa docelowa, czy ja w ogóle bym chciał w takiej grupie docelowej tutaj sprzedawać, działać. Czy oni są chętni płacić wystarczająco dużo? Ile ten kalkulator, wynik tego kalkulatora byłby dla nich wart? Takie pytania się pojawiają.
Potem myśl, że dobra, może w wersji uproszczonej dałoby się im to sprzedać w zamian za adres e-mail na przykład. Okej, tylko ile byłby dla mnie wart adres e-mail? Komu bym go potem sprzedał? Jakbym ten adres wykorzystał? Kolejne pytania się pojawiają. Okej, nawet jeśli teraz zapłacą jakieś grosze, bo duże, nieduże <laughs> pieniądze za ten wynik, to co ja mógłbym im sprzedać później, w kolejnych etapach? Bo oni teraz, teraz biorą ślub w najbliższym czasie, będą prawdopodobnie przygotowywać się, szukać innych różnych podwykonawców, dostawców i tak dalej. Ale co potem? Co ja im mogę w ogóle jeszcze sprzedać? Czy to będzie klient jednorazowy, czy ja mógłbym jeszcze dalej jakąś współpracę z nimi utrzymywać? I kolejne pytania, wątpliwości, jakie mi się pojawiły. Okej, nowy projekt, może nieduży, może by zajął mi trzy godziny, ale czy ja w ogóle chcę, czy ja w ogóle powinienem się w niego angażować i rozpraszać gdzieś na boki, zamiast to skupiać się na swoim projekcie, który jest już na, na pewnym stadium i wymaga właśnie również tego rozwoju, zamiast zaczynać od początku z jakimś nieznanym mi projektem, pomysłem w nieznanej mi niszy. Takie mądre pytania mi się nasuwają. I chodzi o to właśnie różnicę, że te kilka lat temu, gdzie byłem bardziej programistą niż <laughs> sprzedawcą i ta moja wiedza marketingowa była znikoma, no to właśnie rzuciłbym się i zaczął tworzyć taki kalkulator, nie wiedząc komu, po co, za ile go w ogóle sprzedać. I wtedy byłoby bardzo małe prawdopodobieństwo, że ten projekt odniósłby jakikolwiek sukces. Teraz zadaję sobie wiele pytań, myślę bardziej marketingowo, myślę, komu by to sprzedać i tak dalej. Więc prawdopodobnie szanse byłyby większe. Tylko też zadaję sobie właśnie to ważne pytanie, czy ja chcę to robić, czy ja powinienem to robić? Od jakiegoś czasu staram się być minimalistą nie tylko w przestrzeni domowej, fizycznej, ale również jeśli chodzi o ilość zobowiązań, projektów, rzeczy do zrobienia. Naprawdę upraszczam, gdzie tylko się da, ograniczam, eliminuję, staram się skupiać, bardziej koncentrować. No, ale jeśli, jeśli ty masz jakieś możliwości, zasoby i, i, i zbadasz rynek, że faktycznie jest na to zapotrzebowanie, potwierdzisz to, no to może podsunąłem ci właśnie jakiś pomysł, pomysł na mały biznesik, a może nawet średni. No, tyle, tyle ode mnie na dzisiaj.
Będę montował vloga jeszcze. Muszę się ogarnąć, rozpakować, przygotować na jutro, bo jutro, tak mi się wydaje, dzień roboczy. Zdecydowanie dzień roboczy. Cztery dni to jednak, jednak troszkę zaległości się nadrobiło. Widzimy się jutro.